Chciałem przedstawić koordynatora wszystkich postulatów młodzieży, człowieka, z którym współpracuję od wielu lat, który podobnie jak kandydat na prezydenta nie jest, drodzy Państwo, związany z żadną partią polityczną, ale z którym poznaliśmy się w Muzeum II Wojny Światowej, gdzie zakładaliśmy pierwszą młodzieżową Radę Młodzieży przy Muzeum II Wojny Światowej. Myśmy wygrali, musimy mieć program dla młodzieży i dlatego przedstawiam Państwu Mikołaja Sobańskiego-Jóźwiaka, który będzie teraz koordynatorem współpracy z młodzieżą i do tych dwóch rzeczy, czyli do analiz Rady do Spraw Młodzieży przy panu prezydencie i analiz pełnomocnika do spraw młodzieży, dołożymy wspólnie to, co najważniejsze, czyli głos młodego pokolenia, dla którego budować będziemy silną, wolną, wielką, niepodległą Rzeczpospolitą. Mikołaj Sobański-Jóźwiak.
Jest mi niezmiernie miło, że jest was w ogóle tak dużo na tej sali, że wszyscy razem walczymy w jednej sprawie, w sprawie o lepszą Polskę. Chciałbym, ponieważ dużo jest tutaj mówione o przyszłości, o teraźniejszości, ja chciałbym przytoczyć jedną anegdotę. Mianowicie, gdy miałem 16 lat i pierwszy raz poszedłem do Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku odbyć wolontariat, poznać, jak działa ta instytucja, byłem zafascynowany historią, to zobaczyłem bardzo sprawne muzeum, które zrobiło na mnie ogromne wrażenie. To, jak to muzeum działa, jak wydarzenia kulturowe są tam przedstawiane, jak wiele osób, niezależnie od wieku, przychodzi do tego muzeum i chce właśnie brać udział w tych wszystkich wydarzeniach, jak pracownicy tworzą jeden zgrany zespół. I szefem, osobą, która zarządzała tym muzeum, był Karol Nawrocki. Gdy miałem okazję już go poznać w tamtym momencie, to pomyślałem, że ten człowiek zostanie kiedyś prezydentem Polski. I właśnie to się spełnia.